Siemaneczko widzowie, z tej strony Szymon. Dzisiaj będę odpowiadał na wasze pytania z komentarzy. Pierwsze pytanie.
No, pierwsze pytanie to jest siema Szymon.
No, to siema.
A drugie pytanie, czy będziesz chłopakiem Blackfisha?
<laughs> Nie.
Dobra. Szymix pogodzony już z kolegą? Chodzi o Mikiego chyba.
Tak.
Tak? Dobra. Czemu masz na imię Szymon?
To zapytaj się moich rodziców, nie mnie. Ja nie ustawiłem mojego imienia.
Dobra. Czy Szymix szuka chłopaka i czy słucha Flablesa?
Nie szukam chłopaka, a słucham Flablesa.
Okej. Czy Szymon będzie u mnie na ficie? Młody Wen się pyta.
Jak chcesz, to będę?
Dobra. Czy lubisz Sematary, taką muzykę?
Nie.
Okej. Szymix, jestem twoim idolem. Dobra sobie. Jest 10 na 10, ale nie piję alkoholu.
Mam 8 lat.
Można Szymiksa na ficie.
Można.
Okej. Kiedy nowa nuta?
Jak następny raz się spotkam z Filipem.
Okej. Kim dla ciebie jest Flabless, aka Young Heaven?
Takie właściwie, takie.
No kim dla ciebie jestem?
Przez to, że napisałeś komentarz i zrobiłeś mi wyświetlenia, daję ci 9 na 10.
Dobra. Jakiej muzyki słuchasz? Jakiego artysty?
Jakiego artysty czy jakiej piosenki?
Na jakiej muzyki ogólnie?
Tak najwięcej to Japonia.
Okej. No ktoś powiedział, że jesteś goatem.
Dziękuję. <laughs>
Dobra. Czy będziesz kiedyś youtuberem?
Już jestem.
A myślisz, że będziesz takim popularnym?
Tak.
Okej. A muzykiem też będziesz popularnym?
Tak.
Okej. No i tyle pytań. Jakie oceniasz?
Fajne 8 na 10.
No dobra. Ostatnie słowa do widzów.
Pa!